Siemanko, z tej strony Esteban, a to jest kolejny film na tym kanale i oczywiście kolejny konkurs dla Was. W dzisiejszym odcinku do wygrania macie takiego skina. No jeśli chcecie wygrać standardowo, łapeczka w górę, subik z dzwoneczkiem, komentarz oraz pamiętajcie o moim kodzie promocyjnym, który daje Ci pięć procent do wpłaty oraz darmową skrzyneczkę. Jak jeszcze kodu nie użyłeś, zapraszam serdecznie, bo mój kodzik, widzowie, jest najlepszym kodem w Polsce. No pamiętajcie o tym, pamiętajcie o tym, bo on naprawdę potrafi oddać. W poprzednim odcinku to potwierdziliśmy. Skrzyneczkami równa szansa, a jak były równa szansa, to lecimy dzisiaj z tylko jedną stratą. I są to skrzyneczki procentowe, yy, więc zobaczymy, jak one oddają. Zaczynamy od Bloody Thirsty. pięć takich skrzyneczek będzie kosztowało mnie czterysta osiemdziesiąt cztery złote. My mamy dzisiaj w porządku budżet, więc mam nadzieję, że uda się zarobić i w tej skrzynce naprawdę dużo zarabiamy, bo sześćset czterdzieści złotych. No i o to chodzi, tak? O to chodzi. Tu mamy naprawdę też fajne procenty na koski, na hotrody. Hotrody. <laughs> No, jednego hotroda. Więc na spokojnie otwieramy tą skrzyneczkę yy, i zobaczymy, co tutaj ciekawego poleci. Wybaczcie, widzowie, ja się jeszcze tylko szybko napiję i będziemy otwierać podczas otwarcia skrzyneczki. No i mogłem się chyba jednak nie napijać, bo tutaj zaczęło zabierać. Zaczęło zabierać, ale szybko otwórzmy sobie jeszcze takie trzy szybkie spiny. Może akurat koska jakaś wyleci. No, zaczęło tutaj sporo zabierać. No nie, dobra, zostawmy tą skrzynkę, na początku oddała, ale teraz już niestety bardzo, bardzo średnio. Więc lecimy dalej do skrzyneczki dwadzieścia jeden, dziewięćdziesiąt dwa złote, pięć takich czterysta sześćdziesiąt dwa. No i tutaj też jest Hot Rod, jest mm, Karambit, są w ogóle fajne skiny, jest A U G, no ale ten A U G niestety skrzyneczki nie zwraca, bo sto osiemdziesiąt złotych w plecy, no to nie jest dobra informacja, ale otwieramy, są dwa e, Black Laminaty, ale to też jest niestety strata. Ojojoj, no przydałoby się tutaj coś mocnego trafić, na przykład tutaj jest profit, ale to nie jest profit, jaki byśmy chcieli, na przykład, no wiecie, cztery mocne itemki na przykład. Mamy trzy, ale to nie są mocne itemy, bo tutaj jest zaledwie trzydzieści sześć procent profit, y, procent, trzydzieści sześć złotych profitu. No zobaczmy, dobra, tu jest w miarę, w miarę okej. Niechcący kontrakt, ale tu było dobrze, było dwieście pięćdziesiąt złotych, ale jak już wyszliśmy ze, z tej skrzynki, to lecimy do Silky Silka za sto trzydzieści dwa złote, pięć takich sześćset sześćdziesiąt. No mamy dzisiaj budżet na spokojnie, żeby sobie pootwierać te skrzyneczki, ale na pewno nie będziemy mieć budżetu, jak będą dawać takie dropy, no bo no czterdzieści procent szans tutaj jest na profit, a my trafiamy pięć augów. Teraz trzy augi.
Ajajaj, no tracimy. Tracimy dużo na tej skrzynce póki co, ale ja w nią jeszcze wierzę, więc żeby ona teraz oddała, to musiałoby coś ciekawego polecieć, ale na pewno nie A K Jaguar. Chociaż to jest Factory New na szczęście. No to otwórzmy jeszcze. Otwórzmy jeszcze z dwie. Okej, dobra, ta skrzynka jest do mycia. Ta skrzynka jest do mycia jak najszybciej. Bo jak ona się tak zachowuje... No nie, dobra, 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 bo straciliśmy bardzo dużo na tej skrzyni. Zostawiamy ją i lecimy dalej do skrzyneczki Chase za dwieście trzydzieści złotych i tu będziemy otwierać po trzy, bo jest to droga skrzyneczka. sześćset trzydzieści złotych wydajemy i jest bardzo dobry drop. Jest bardzo dobry drop. Tu będzie z pięć stów do przodu, dokładnie pięćset pięćdziesiąt, więc troszkę odrobiliśmy. Przydałoby się jeszcze coś w tym stylu, tylko nie trzy razy Galil. Ok, jest A W P Asiimov, jest znowu cztery stówki do przodu, łącznie już kobel, więc bardzo ładnie. I do trzech razy sztuka? Chyba nie jest źle. Zobaczcie, cały czas profit, ok. Dajmy jeszcze jedną szansę. I jest znowu dobrze chyba. Patrzcie to. Dobra, no to lecimy z tą skrzynią, jak oddaję. A może jeszcze coś mega grubego? No, znowu nie jest źle. Zobaczcie, ani razu jeszcze nie zabrała. Naprawdę fajnie, fajnie ona dzisiaj daje. No ale w końcu musiał być taki drop. W końcu musiał być taki drop. No ale ja jej dam jeszcze jedną szansę, bo może akurat sypnie coś tutaj mega mocnego. No niestety zaczęło zabierać, więc jak zaczęło zabierać, trzeba tutaj zmanipulować magią i otworzyć pięć za tysiąc sto złotych i trafić. No okej, nie będzie źle, bo jest profit, ale liczyłem na coś lepszego, więc otwórzmy jeszcze. Daj A W P grafit chociaż. No właśnie, takiego dropu się bałem. Dobra, mamy tu jeszcze jakieś szybkie itemki, to zróbmy kontrakt. Zróbmy kontrakt w tym momencie i zobaczymy, ile z niego dostaniemy. No ile tu mamy? Niezbyt dużo. tysiąc sto złotych, no ale jakbyśmy dostali dwójkę, byłoby ok. Jest dwójka, patrzcie, ok, jest dwa tysiące sto złotych, więc tysiąc do przodu. No ale my i tak, jeśli chodzi o balans, jesteśmy w plecy. No i wiadomo, do czego przechodzimy. Przechodzimy do bilionera, czyli jednej z najdroższych skrzynek na stronie. czterysta czterdzieści złotych za otwarcie. trzydzieści pięć procent szans na profit. Otwieramy trzy takie skrzynki. tysiąc trzysta złotych. Proszę o coś dobrego. To niestety dobrym dropem nie nazwać nie można. siedemset osiemdziesiąt osiem złotych. Lecimy dalej. Aha. Okej, okej. To mi się zaczyna e, powoli nie podobać, wam powiem szczerze. Okej, no. Jest źle. Nie mówię, że jest bardzo źle, ale jest źle. Otwórzmy teraz jedną. I w jednej trafiamy pompę.
No to chyba nie jest mój dzień. W poprzednim odcinku fajnie się udało. Okej, jest A U G na szczęście. On te tysiąc pięćset jest warty, więc coś tam zwrócił. No i ostatnia skrzyneczka przed nami. I uwaga, no jest niestety pompa. Ten hydroponik by fajnie oddał. No i robimy kontrakt. Trzeba zaryzykować. Mamy, widzowie, cztery tysiące M dziewięć, proszę, jakaś Marble Fade. Jest cztery tysiące sześćset, czyli oddało, ok. Mamy znowu pięć koła. Dobra, lecimy. Zerujemy się. Może akurat coś sypnie. Już trafiałem z tej skrzynki naprawdę wszystko. <laughs> Ale na pewno nie chodziło mi o taki drop. No daj coś, daj coś, bilioner, proszę cię. Proszę cię, daj coś. Jest, jest, to jest dobry drop, chociaż... Dobra, trzysta, to jest bardzo dobry drop, to jest emeczka. Ale patrzcie, czemu oprócz niej nic nie dało? Czemu oprócz tej emki nie dało nic? No oto jest pytanie. Otwórzmy sobie jeszcze dwie na sam koniec. Szkoda, bo tu był większy potencjał. Dobra, są dwie A W P-ki. Koniec nie jest taki zły. Robimy jeszcze szybki kontrakt za pięć koła. Jest Butterfly, proszę jakiś drogi. Za pięć koła. Ok, zostawiamy go. Dziękuję Wam za oglądanie. Widzimy się w kolejnych. No i na razie.